Dzień dobry, witam Was ponownie po, po krótkiej przerwie. Tamte dwa zadania były bardzo długie, miały kilka podpunktów i, i było mnóstwo obliczeń, więc musieliśmy zrobić troszkę przerwy, żebyście mogli dalej wspólnie ze mną rozwiązywać kolejne dwa zadania. Mnożymy ułamki dziesiętne, rozwiązujemy zadania tekstowe, ale dotyczące takich sytuacji z życia codziennego. Przejdę teraz do podręcznika, do strony dwudziestej szóstej. Tam pozostały nam dwa zadania do rozwiązania, jedenaste i dwunaste, związane z podróżami. Zadanie numer jedenaście. Samochód pana Jana spala sześć przecinek trzy litra benzyny na sto kilometrów. Litr benzyny kosztuje cztery przecinek siedemdziesiąt osiem setnych złotego, czyli cztery złote i siedemdziesiąt osiem groszy. Ile kosztuje zatem paliwo potrzebne do przejechania stu kilometrów, jednego kilometra albo z Gdańska do Helu? Moi drodzy, jak, jak obliczyć, ile kosztuje paliwo potrzebne do przejechania stu kilometrów? Hmm? Mamy przed sobą zadanie, moi drodzy, które wydaje się być trudne, a robi się bardzo proste, jak tylko uczniowie nie będą widzieli ułamków dziesiętnych, tylko liczby, yy, liczby naturalne. W takim razie, moi drodzy, ja Wam ułatwię zadanie. Dlaczego nie? Yy, ja zamaluję, tylko nie wiem, czy skutecznie, muszę wybrać sobie jakiś kolor ładny, a niestety musi być jasny, ale spróbuję zamalować. Nie ma tej, yy, nie ma tej szóstki. Mogę? Nie chcę się zamalować. A ja chcę, żeby nie było. O, dobrze, nie widać. I nie ma tego. O, powiedzcie mi teraz. Samochód pana Jana spala sześć litrów benzyny na sto kilometrów. Litr benzyny kosztuje cztery złote. Jak obliczyć, ile kosztuje paliwo potrzebne do przejechania? Pewnie większość z Was już wie. dwadzieścia cztery złote. I bardzo dobrze, ale prawdę mówiąc, mnie wcale nie interesuje ta liczba dwadzieścia cztery złote, a bardziej mnie interesuje, skąd się ona wzięła, jakie działanie wykonaliście w głowie, w myślach, żeby otrzymać dwadzieścia cztery.
Jeden litr kosztuje sześć, jeden litr kosztuje cztery złote, no to za sześć litrów kupujemy sześć razy więcej paliwa, zapłacimy sześć razy więcej, czyli cztery razy sześć, dwadzieścia cztery. Bardzo dobrze. Użyliście działania mnożenia. Pomnożyliście liczbę, ilość litrów, liczbę litrów przez koszt jednego litra. I moi drodzy, to samo działanie trzeba zrobić bez względu na to, jakie tu są liczby. Czy to są liczby naturalne, czy to są ułamki dziesiętne. Działanie będzie takie samo. Jeśli robimy zakupy, to zawsze mnożymy ilość kupionego towaru przez cenę jednostkową. Jak kupujemy trzy batony po dwa złote, to płacimy trzy razy dwa złote. A jeżeli kupimy półtora kilograma cukierków po dwanaście sześćdziesiąt, to musimy półtora pomnożyć przez dwanaście przecinek sześćdziesiąt złotego. No to przechodzimy do notatnika. Tam mam już wypisane wszystkie informacje. Nasza benzyna kosztuje cztery siedemdziesiąt osiem. Pan Jan potrzebuje na sto kilometrów sześć przecinek trzy litra. No to musimy wymnożyć sześć przecinek trzy razy cztery przecinek siedemdziesiąt osiem setnych. I bardzo proszę, spróbujcie samodzielnie wykonać to mnożenie. Zatrzymajcie film, a gdy skończycie, sprawdzimy sobie odpowiedź. Hmm. Powracamy. Ja tu jeszcze, jeszcze zamieściłam krateczkę z obliczeniami, bo, bo pewnie już większość z Was robi to bezbłędnie, ale tak na wszelki wypadek, żebyśmy byli pewni, czy dobrze mnożymy. No to jeszcze raz y, przypominam. Dosuwamy liczby do prawej strony, bo ostatnie y, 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 cyfry nie są zerami. Dosuwamy do prawej strony. Zapominamy o przecinkach. Mnożymy czterysta siedemdziesiąt osiem razy sześćdziesiąt trzy. No to zaczynamy. trzy razy osiem, dwadzieścia cztery. cztery na dole, dwa na górze. trzy razy siedem, dwadzieścia jeden i dwa, dwadzieścia trzy. trzy piszę, dwa zapisuję sobie na górze. trzy razy cztery, dwanaście i dwa, czternaście. Teraz będę mnożyła przez sześć, zapisywać wynik będę w kolumnie pod szóstką i będę szła w lewą stronę. Liczby, do te, które powinnam zapamiętać, zapiszę sobie najwyżej i kolorem niebieskim. sześć razy osiem, czterdzieści osiem. osiem zapisuję, cztery na górze. sześć razy siedem, czterdzieści dwa i cztery, czterdzieści sześć. sześć na dole, cztery na górze. sześć razy cztery, dwadzieścia cztery i cztery, dwadzieścia osiem. Dodajemy kolumnami. Spisuję cztery, albo mogę tu sobie zero dopisać, cztery plus zero też jest cztery. trzy plus osiem, jedenaście, jeden zapisuję, o jedynce pamiętam. jeden plus cztery, pięć i sześć to razem jedenaście. O jedynce pamiętam. jeden plus jeden, dwa i osiem, dziesięć. zero zapisuję, pamiętam o jedynce, jeden dodać dwa, trzy. Teraz muszę w dobrym miejscu postawić przecinek. Moje dwie liczby, dwa czynniki, które mnożyłam przez siebie, mają razem raz, dwa, trzy cyfry za przecinkiem. Więc liczę od końca. Jedna cyfra, druga cyfra, trzecia cyfra i stawiam przecinek. Otrzymałam liczbę troszkę większą niż trzydzieści. Czy to jest możliwe? Czy to jest dobry wynik? W dobrym miejscu jest postawiony przecinek? Tak. Jak sobie w tej łatwiejszej wersji przyjęliśmy, że, że na sto litrów zużywa samochód sześć litrów, benzyna kosztuje cztery złote, to otrzymaliśmy wynik dwadzieścia cztery. My potrzebujemy troszkę więcej benzyny i benzyna jest droższa, więc spodziewamy się kwoty większej niż dwadzieścia cztery złote. No to tak, a gdybyśmy tak y, przyjęli, że spalamy więcej, czyli siedem litrów benzyny, litr benzyny jest droższy, bo kosztuje pięć złotych, więc wtedy siedem razy pięć zapłacilibyśmy trzydzieści pięć złotych. Czyli nasz wynik powinien być między dwadzieścia cztery a trzydzieści pięć, więc jak najbardziej, jeśli się tutaj gdzieś nie pomyliliśmy w obliczeniach, to, to przecinek jest w dobrym miejscu postawiony. Ale się nie, nie pomyliliśmy. A tak przy okazji, zawsze przy mnożeniu, w działaniach pisemnych możecie mieć przy sobie kalkulator i sprawdzić, tak? Ale najpierw powinniście wykonać to samodzielnie pisemnie, uzasadnić sobie w myślach, czy na pewno ten przecinek jest w dobrym miejscu, a dopiero sprawdzić przy, przy pomocy kalkulatora, bo na sprawdzianie, egzaminie nie ma kalkulatora, mamy, macie tylko kartkę, długopis i własną głowę. Moi drodzy, otrzymany wynik to liczba, która ma trzy cyfry za przecinkiem. A przecież jak my posługujemy się, robimy zakupy, płacimy w złotówkach i w groszach, tak? Nawet jeżeli w innej walucie, na przykład w dolarach, to są dolary i centy, i centy to są setne części dolara. W takim razie to jest dokładny wynik, natomiast my podamy, że zapłacimy około trzydziestu złotych i jedenastu groszy. trzydziestu złotych trzydzieści przecinek jedenaście złotych. O, i taki wynik jak najbardziej nas satysfakcjonuje. W przyszłym roku nauczymy się, to się mówi, zaokrąglać liczby do dwóch, trzech, czterech cyfr za przecinkiem, żeby ich tak długo, tak, tych dużo cyfr nie wypisywać, bo zwróćcie uwagę, że co to jest cztery? cztery to jest cyfra części tysięcznych, później są części dziesięciotysięczne, one już są coraz mniejsze, mało istotne i bardzo często się właśnie używa takich przybliżeń, zapis takiego ułamka dziesiętnego, a o tym, jak się właśnie skraca, jakie są zasady skracania zapisu, czyli zaokrąglania, to dowiemy się w klasie szóstej. Mogę tylko powiedzieć, że ta nasza liczba jest troszkę większa niż trzydzieści przecinek jedenaście setnych i trochę mniejsza niż trzydzieści jeden i dwanaście setnych. Jak Wam się wydaje? Ta nasza liczba na osi liczbowej będzie bliżej leżała liczby trzydzieści i jedenaście setnych czy trzydzieści i dwanaście setnych? Jeśli ktoś ma takie przypuszczenie, że bliżej trzydzieści i jedenaście setnych, to ma rację. I zaokrągleniem tej liczby właśnie jest trzydzieści przecinek jedenaście setnych. Ale to naprawdę jest materiał spoza klasy piątej. Mówię Wam jako ciekawostkę i na pewno w klasie piątej na jakimkolwiek sprawdzianie takich liczb nie dostaniecie. Tak będę dobierała liczby, jeżeli będą dotyczyły zakupów, żeby wychodziły Wam dwie cyfry za przecinkiem. A to wspominam jako ciekawostkę. No to teraz przechodzimy do podpunktu B. Wydaje się być łatwy, ale też muszę, muszę troszkę pomóc, myślę. Ile kosztuje paliwo potrzebne do przejechania jednego kilometra? Ktoś powie proste, no jedziemy sto razy mniej, sto razy krótszą trasę pokonujemy, to zapłacimy sto razy mniej. I słusznie, i słusznie, takie powinno być działanie, dzielenie przez sto. Co to znaczy podzielić przez sto? Przesunąć przecinek o dwa miejsca w lewo. Czyli jak mam za trzydziestką jedno miejsce, drugie, powinien być przecinek przed trójką. No to zapisuję. zero przecinek trzydzieści i sto czternaście. Tak. No ale moi drodzy, to jest liczba znowu, która ma dwie, nie dwie, pięć cyfr za przecinkiem, a musimy Podamy wynik około, tak w przybliżeniu i zapiszemy tylko dwie cyfry za przecinkiem. Przy, przyjmiemy, że to jest zero przecinek trzydzieści setnych złotego, czyli trzydzieści groszy. Tak, trzydzieści groszy. Hmm. Tu znowu się pojawił te, w tym przykładzie ten problem, że wiemy, że tylko grosze to są części setne, a tu mamy liczbę podaną z pięcioma cyframi za przecinkiem. Dlatego nie pytają się dokładnie, ile zapłacimy, czyli około ilu. Hmm? Dobrze. Czyli około trzydziestu groszy, taką możemy sobie zapisać odpowiedź. Około trzydziestu groszy zapłacimy. Około trzydziestu groszy kosztuje przejechanie jednego kilometra. Trzeci podpunkt, trzeci podpunkt dotyczył wycieczki na Hel. Jeszcze wrócimy do podręcznika, bo musimy sprawdzić, jak, jakiej długości jest ta trasa, gdzie to jest zapisane. No tu w punkcie A B były konkretne trasy. My wiemy jak sto kilometrów, wiemy jak jeden kilometr, a teraz nam jest potrzebna długość trasy z Gdańska do Helu. Czy już widzicie, gdzie ona jest zaznaczona? Jest zaznaczona kolorem czerwonym. O, to jest trasa drogowa i ma długość sto osiem kilometrów. No to skoro jeden kilometr, koszt jednego, yy, koszt przejechania jednego kilometra, to taka, tu jeszcze dopiszę złotówki, taka, taki ułamek złotego, to jak będę przejadę sto osiem kilometrów, czyli sto osiem razy więcej, zapłacę sto osiem razy więcej. Czyli powinnam wykonać mnożenie sto osiem razy zero przecinek trzydzieści tysięcy sto czternaście stutysięcznych. Hmm? No i znowu zatrzymujemy film, wykonujemy samodzielne działanie i sprawdzamy za moment. No to sprawdzamy. osiem razy cztery, trzydzieści dwa. dwa na dole, trzy na górze. osiem razy jeden, osiem plus trzy, jedenaście. jeden pamiętam. osiem razy jeden, osiem i jeden, dziewięć. osiem, zero, zero. osiem razy trzy, dwadzieścia cztery.
Dalej mam mnożenie przez zero. Powinnam w tym miejscu zapisać i w lewą stronę idąc, zapisać wynik mnożenia tej liczby przez zero. Ale mnożenie przez zero oznacza zero, więc już tego wiersza samych zer nie pisałam. Mnożę przez jeden liczbę, którą mam na, na, zapisaną powyżej. Mnożenie przez jeden nie zmienia wartości liczby, więc od końca sobie piszę cztery, jeden, jeden, zero, trzy. I dodaję kolumnami dwa, jeden, dziewięć plus cztery, trzynaście, yy, czyli trzy o jedynce pamiętam, jeden plus zero plus jeden to dwa, pięć, dwa i trzy. Co z przecinkiem? Moja, mój pierwszy czynnik miał pięć cyfr za przecinkiem, druga liczba w ogóle, więc muszę postawić tak przecinek, żeby za nim stało pięć cyfr. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Stawiam przecinek. Yy, otrzymałam liczbę trzydzieści dwa przecinek pięćdziesiąt dwa tysiące trzysta dwanaście stutysięcznych. Wynik jest prawdopodobny, bo zwróćcie uwagę, że w podpunkcie A mieliśmy policzyć koszt przejechania stu kilometrów i wyszło nam około trzydziestu złotych, więc teraz powinno wyjść troszkę więcej i wyszło nam powyżej trzydziestu dwóch złotych. Więc znowu obetniemy ten ułamek dziesiętny, może takiego użyję słowa, do dwóch cyfr za przecinkiem, to będzie około trzydzieści dwa przecinek pięćdziesiąt pięćdziesiąt dwa grosze. Hmm? Dobrze. Chciałabym jeszcze zwrócić uwagę na jedną rzecz. Moi drodzy, gdybym sobie przyjęła, że ten kilometr, koszt przejechania kilometra jest trzydzieści groszy, czyli trzy dziesiąte złotówki i wykonałam mnożenie, to zobaczcie, że otrzymam wynik różniący się. No, powiecie niewiele, bo to jest trzydzieści dwa złote czterdzieści groszy, czyli różnica jest dwunastu, yy, czyli dwunastu groszy. Ale tak zobaczcie z punktu widzenia właściciela stacji benzynowej, tak? Jeżeli na przykład wasi, może wasi rodzice dojeżdżają do pracy i dziennie średnio spalają sto kilometrów, czyli oni zaoszczędzają dwanaście, dwanaście groszy dziennie, a taki właściciel stacji traci codziennie, może rodzic zaoszczędza, zaoszczędza dwanaście groszy dziennie w ciągu tygodnia, pięć razy dwanaście groszy, sześćdziesiąt groszy, w ciągu, razy cztery tygodnie dwa czterdzieści, pewnie około trzech złotych jedna osoba zaoszczędza miesięcznie. A ile osób tak korzysta z samochodów, ile to jakie byłyby straty właściciela stacji, prawda? Więc bardzo duże. Dla pojedynczej osoby te grosze mogą być mało istotne, ale tak jak się przemnoży przez liczbę korzystających osób jeżdżących samochodami, to kwoty się robią olbrzymie. W związku z tym przy takich Takich, takich obliczeń, takich za bardzo robić nie można w sytuacjach praktycznych. Dobrze. I jeszcze jedno zadanie też związane z podróżą i te też, też na Hel chyba, z tego co pamiętam, tak. Tym razem pan Karol i pani Karolina yy, robią sobie wycieczkę na Hel. Pan Karol jedzie z Gdańska do Helu samochodem, a pani Karolina płynie statkiem. I tą trasą, trasę, którą pani Karolina płynie statkiem, zaznaczono fioletowymi kropeczkami. Tak? Dobrze. O ile kilometrów dłuższą drogę ma do przebycia pan Karol? No, widać na rysunku, że ta droga jest znacznie dłuższa, prawda? Pan Karol musi tak dookoła objechać Zatokę Pucką. Jakim, jakiego działania powinniśmy użyć, żeby odpowiedzieć na pytanie, o ile kilometrów dłuższa jest pewna droga? Jakiego działania? Odejmowania. Od dłuższej trasy powinniśmy odjąć długość krótszej trasy, czyli od stu ośmiu kilometrów odjąć trzynaście mil. Możemy to zapisać, ale jak to odjąć? Możemy odejmować wyrażenia zawierające tę samą jednostkę. A tu mamy mile morskie. Czy ktoś z Was wie, co to jest mila morska? To jest jednostka właśnie używana do pomiaru odległości na statkach. Na statkach. I ona ma długość jeden przecinek osiemset pięćdziesiąt dwie tysięczne kilometra. Jest to mila morska, bo zapewne niektórzy z Was wiedzą, że też jest mila drogowa. Na przykład w Stanach Zjednoczonych odległości między, odległości między miastami podawane są w milach, także prędkości są w milach na godzinę. My używamy kilometrów. Więc na, najpierw musimy obliczyć, wy, wyrazić drogę morską w kilometrach. Jak obliczyć, jakiego użyć działania, żeby obliczyć te trzynaście mil morskich, to ile kilometrów? I znowu, jak zupełnie nie wiecie, jak, jakiego użyć działania, to co, jak byście rozwiązali te zadanie, gdyby mila morska miała dwa kilometry? Byście uży-, użyli mnożenia dwa razy trzynaście. Skąd się wzięła dwójka? Bo ja sobie przyjęłam, że mila to dwa kilometry. Ale użyłam mnożenia i to jest istotne. Muszę liczbę mil pomnożyć przez długość jednej mili, czyli jeden przecinek osiemset pięćdziesiąt dwie tysięczne kilometra. No to wracam do notatnika.
Wiem, że mam to zrobić, tak, muszę trzynaście pomnożyć przez tysiąc osiemset jeden przecinek osiemset pięćdziesiąt dwa kilometry. Hmm. I moi drodzy, ja już to sobie mnożenie wykonałam. Czy ono jest prawidłowe? Zobaczcie, że ta mila to prawie dwa kilometry, trzynaście razy dwa to dwadzieścia sześć kilometrów, więc powinna nam wyjść wynik poniżej dwudziestu sześciu kilometrów. Dobrze. No to wiemy, że samochód musi przejechać sto osiem kilometrów, statek przepłynie dwadzieścia cztery kilometry, nieco ponad dwadzieścia cztery kilometry, o ile ta pierwsza trasa jest dłuższa od drugiej. Musimy wykonać odejmowanie. No i to odejmowanie może się niektórym wydawać skomplikowane. I ja jeszcze muszę przypomnieć, jak to się odejmuje dwa ułamki dziesiętne. Otóż pierwsza rzecz, moi drodzy, to w odejmowaniu, tak samo jak w dodawaniu, przecinek musi być pod przecinkiem. W mnożeniu nie, prawda? W mnożeniu dosuwamy liczby do prawej strony. A w odejmowaniu musi być przecinek pod przecinkiem. Jeśli liczba nie ma przecinka, jest liczbą naturalną, to możemy za ostatnią cyfrą, za cyfrą jedności postawić przecinek i dopisać kilka zer. I już mamy liczbę naturalną wyrażoną ułamkiem dziesiętnym. Po co są mi te potrzebne zera? Otóż, ponieważ ja muszę wykonać odejmowanie, to muszę od cyfr, od, od liczby, dobrze powiedziałam, od cyfr, od, od, muszę odejmować kolumnami, tak? A jak nie mam żadnej, żadnych cyfr, no to od czego mam odjąć? No to sobie dopisuję z zera, bo tak się rozszerza ułamek dziesiętny. Czy ja mogę od zera odjąć sześć? Nie. W tym celu muszę iść do najbliższej cyfry, która jest nie zerem, pożyczyć stąd całość. Więc zabieram stąd jedynkę i na górze zapisuję sobie siódemkę. I teraz nad kolejnymi zerami piszę sobie dziewiątki, a nad ostatnim dziesiątkę. <clears throat> Dziesiątkę. Od, i teraz mogę odjąć. Od dziesięciu odjąć sześć, cztery. Od dziewięciu odjąć siedem, dwa. Od dziewięciu odjąć zero, dziewięć. Od siedmiu odjąć cztery, trzy. Od zera mogę odjąć dwa? Nie. Znowu muszę pożyczyć całość. Była jedynka, zabieram stąd jedynkę, więc zostanie mi zero, a do tej cyfry zero na początku dopisuję jedynkę. Od dziesięciu odjąć dwa to osiem. osiem.
Czyli trasa drogowa jest o osiemdziesiąt trzy przecinek dziewięćset dwadzieścia cztery setne kilometra dłuższa. Pan Karol przejdzie, nie, przejedzie samochodem, przejedzie samochodem trasę dłuższą o osiemdziesiąt trzy przecinek dziewięćset dwadzieścia cztery tysięczne kilometra. Dobrze, to na dzisiaj tyle. Chciałabym jeszcze, żebyście rozwiązali, zrobili trzy ćwiczenia w zeszycie ćwiczeń, szóste, siódme i ósme ze stron dziewięćdziesiąt siedem i dziewięćdziesiąt osiem oraz z podręcznika zadanie numer trzy i pięć ze strony dwadzieścia pięć. Do usłyszenia.